Cześć, dobry! Dzisiaj zajmiemy się tematem patogenów energetycznych, czyli czynnikami chorobotwórczymi, które wywołują szkody w naszej aurze. A to przekłada się oczywiście na nasze ciało psychiczne i fizyczne. Temat jest złożony, więc dzisiaj jako pierwsza część porozmawiamy o bakteriach aury. Cały materiał powstał w oparciu o książkę Jak rozwinąć i wzmocnić swoją wewnętrzną energię, którą macie tutaj, którą mam dzięki współpracy z wydawnictwem Studio Astropsychologii, więc zaczynajmy! Intro! Tak jak powiedziałam we wstępie, temat jest złożony, więc podzieliłam go sobie na trzy części. Każda z nich będzie traktowała o innym patogenie, a w książce Alice Firinskai wymienione są trzy takie czynniki, czyli to są bakterie, wirusy i grzyby. No i dzisiaj, tak jak Wam powiedziałam, przyjrzymy się bakteriom aury. Zanim jednak przejdziemy dalej, to ważne jest, abyś wiedział, wiedziała, czym jest aura, więc jeśli nie wiesz, czym ona jest, czym jest w ogóle energia życiowa, to zachęcam Ciebie przed kontynuacją tego odcinka spojrzeć sobie w link poniżej w opisie tego filmu. Tam będzie odnośnik do materiału, który przygotowałam, gdzie omawiałam dokładniej, czym jest aura. Możesz sobie również obejrzeć o energii życiowej albo o reiki, co wolisz. To są tematy, które są bardzo ważne. To jest podstawa do tego tak naprawdę, żebyś mógł, mogła zrozumieć właśnie, czym są te patogeny energetyczne. Ale zakładając, że już wiesz, czym to jest, to przejdźmy w takim razie do tego, czym w ogóle są bakterie. Jak wiemy z biologii, bakterie są prostymi mikroorganizmami, czyli żywymi komórkami, które rozwijają się w różnych środowiskach, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz istot ludzkich oraz innych żywych istot. I bakterie mogą z powodzeniem przetrwać bez żywiciela, mogą się rozmnażać samodzielnie, ale wymagają do tego specyficznych warunków środowiskowych, którymi najczęściej są organizmy żywe albo rozkładające się. Ważną kwestią dotyczącą bakterii jest to, że nie przekazują one swojego D N A do naszych komórek. Tak naprawdę bakterie to komórki, które współistnieją z naszymi, po prostu wykorzystują nas jako swoje środowisko. Czym zatem będą bakterie aury? Są to wibracje energetyczne, które wpływają na naszą aurę, ale nie zmieniają naszej unikalnej częstotliwości. Innymi słowy, nie zmieniają one naszego identyfikatora energetycznego przez przekazanie swojego identyfikatora, ale po prostu zużywają nasze zasoby energii. Bo tak, tak jak każdy z nas ma y, Linie papilarne, które są jedne, jedyne, wyjątkowe, nikt więcej takich nie ma. To tak samo wibracja naszej aury jest tylko nasza. Każda inna istota ma swoją konkretną częstotliwość wibracji aurycznej. I w wyniku tych interakcji możemy być wyczerpani. Może się nasze samopoczucie pogarszać. Najczęściej jednak bakterie aury przechodzą do naszej aury poprzez jej warstwę emocjonalną, a konkretniej więzy energetyczne. Tutaj czuję się w obowiązku nakreślić Wam, czym takie więzy energetyczne, inaczej zwane sznury energetyczne, są. Sznury energetyczne to linie energii, które łączą nas z jakimiś ludźmi, miejscami czy też rzeczami i gdy wchodzimy z kimś w jakąś relację, nasze aury poruszają się w jednym rytmie i wytwarzają wspólną falę energii. W zdrowych związkach te fale są płynne, lekkie i niezobowiązujące. Umożliwiają równomierny przepływ energii między dwojgiem ludzi, bez dominacji którejkolwiek ze stron. No i to wtedy nie mówimy o takich prawidłowo działających więzach energetycznych, że to będzie bakteria, czyli coś, co nas zżera, zżera naszą energię. Ale niektóre są negatywne po prostu. Niektóre z tych powszechnie występujących fal energii są tymczasowe i stanowią mechanizmy istotne dla naszego przetrwania, tak jak na przykład w, w przypadku zdrowej więzi matki z dzieckiem. Niestety inne fale, właśnie o których mówiłam przed chwilą, to już będą, to już będą po prostu pasożytnicze, niszczące. Po prostu jedna osoba czerpie z drugiej energię i to są wtedy te bakterie aury. I tak jak bakterie, one zaczynają wykorzystywać nas, naszą energię, jako swoje środowisko. I na przykład takim przykładem, dobrze znanym myślę, że wszystkim, jest tak zwany wampiryzm energetyczny. Następnie właśnie te wspólne fale energii stają się sztywne, przypominając kajdany, mówię o tych negatywnych, więc wiążą te osoby ze sobą tak ściśle, te, te pola auryczne ze sobą wiążą w celu właśnie przyciągnięcia siebie do twojej energii. I często podobne do patogenu więzy energetyczne krępują nas poprzez ośrodki energetyczne, czyli nasze czakry. Jeśli nie wiesz, czym są czakry, to obejrzyj sobie koniecznie odcinek o siedmiu głównych czakrach. Teraz powiem Wam, jakie są najczęstsze przykłady objawów tych złych, negatywnych więzów energetycznych w poszczególnych czakrach. Czakra podstawy to jest czakra odpowiedzialna za przetrwanie, więc więzy energetyczne często dotyczą kogoś, kto potrzebuje nas, żeby przeżyć. Oczywiście jest to całkowicie naturalne w przypadku rodzica i dziecka, ale nie w sytuacji dwóch osób, które znalazły się w negatywnej sytuacji, które są sobie równe. Może się tak na przykład zdarzyć, gdy ktoś wykorzystuje naszą energię i pomysły do tego, żeby promować siebie. To jest taki negatywny przykład, który będzie tworzył więzy energetyczne z waszą czakrą podstawy. Kolejna czakra to czakra sakralna i więzy energetyczne, te negatywne, które się mogą tworzyć w czakrze sakralnej, one powstają wtedy, kiedy ktoś nas Traktuje w sposób taki bardzo przedmiotowy, jako obiekt seksualny, a nie partnera czy partnerkę. I te więzy mogą powstawać także, gdy ktoś jest całkowicie zależny od naszego wsparcia emocjonalnego. Kolejną czakrą jest czakra splotu słonecznego i gdy w tej czakrze znajdują się więzy energetyczne, to prawie tak jakby jedna osoba czerpała z zapasów energetycznej innej, aby wykorzystać jej osobowość i przejąć wizerunek. Są to wszelkiego typu zjawiska typu copycat, czyli naśladowców. Mogą to być więzy przyjacielskie, gdzie jeden z przyjaciół zbyt mocno inspiruje się drugim. Mogą to być więzy pracownicze, gdzie e, współloka- współpracownik wasz, koleżanka, kolega z pracy się bardzo mocno inspiruje wami. W tej czakrze splotu słonecznego może powstać wtedy e, splątanie. Czakra serca, no to to jest czakra ludzi e, głęboko kochających się. Jeśli to są ludzie naprawdę pozytywną, taką dobrą energią ze sobą złączeni, to, to ta czakra po prostu się wymienia energią w sposób bardzo zdrowy. Może być jednak odwrotne doświadczenie i, i tak jak bywa po prostu w życiu, czasem miłość jest wznosząca, czasem miłość nas po prostu ciągnie w dół. I jeśli mamy negatywne relacje z kimś, no to może to spowodować po prostu, że będziemy mieć toksyczną tą relację, będziemy zamiast rozkwitać w tej miłości, to tracić na, w tej miłości. W takich sytuacjach musimy wziąć odpowiedzialność za skutki, jakie odczuwają obie strony. Może to oczywiście poprawić jakość naszego życia i mieć głęboko duchowe znaczenie, jeśli obie osoby oczywiście czują to samo i to jest pozytywna relacja. No ale w przypadku na przykład nieodwzajemnionej miłości mogą powstać negatywne więzy energetyczne, bo jedna ze stron narzuca się drugiej i tą energię po prostu wysysa. Czakra gardła to jest czakra, w której bardzo mocno zakorzenione jest poczucie winy. Mogą się tworzyć silne więzy energetyczne między ludźmi, z których jeden z tych ludzi wpływa na drugiego w taki sposób, że tworzy te poczucie winy. Więc więzy energetyczne w tej czakrze powstają również wtedy, gdy jakaś osoba jest zbyt, zbytnio zraniona, aby się z nami komunikować. Wtedy te więzy właśnie tworzą niewypowiedziane słowa, więc warto się przyjrzeć swoim relacjom. W czakrze trzeciego oka natomiast to więzy tu powstają wtedy, kiedy jakaś osoba nie może przestać myśleć o innej. Te więzy mają kontrolę nad jasnowidzeniem i intuicją, bo za to właśnie ta czakra odpowiada, więc jeśli się tworzą takie więzy, takie więzy pomiędzy przyjaciółmi czy partnerami i jedna ze stron cały czas się zastanawia, co myśli ta druga osoba, to wtedy będzie nam ona blokowała poczucie tego jasnowidzenia, tej, tej, przyćmiewała naszą intuicję. I to jest taki dość subtelny sznur, bo nie jesteśmy w stanie tego wyczuć, czy ktoś ma obsesję na naszym punkcie i myśli cały czas, co my myślimy, żeby nam dogodzić, żeby, żeby móc w jakimś stopniu na przykład nas spotkać, żebyśmy byli w tym miejscu razem z tą osobą. To jest trochę Mogą stalkerzy tworzyć takie więzy energetyczne. I czakra korony, czyli ostatnia z naszych siedmiu czakr, to jest czakra, która ma władzę nad prawdziwą wiedzą i gdy w tej czakrze powstają więzy energetyczne, może to być spowodowane tym, że ktoś chce narzucać nam swoje pomysły lub zmuszać nas do działania wbrew sobie. I taka ciekawostka, nauczyciele w niektórych szkołach okultystycznych celowo tworzą więzy w czakrach korony przy swoich, swoich uczniów, aby właśnie byli posłuszni i obowiązkowi. Politycy również mogą tworzyć mniej lub bardziej świadomie takie więzy energetyczne z opinią publiczną właśnie w czakrze korony, aby oczywiście kontrolować i manipulować yy, tą opinią publiczną. I tak to wygląda w przypadku poszczególnych czakr. A teraz pytanie za sto punktów. Czy więzy energetyczne samoistnie znikają? Macie trzy sekundy, żeby się zastanowić. Odpowiedź brzmi nie. One nie znikają samoistnie. Musi być celowe, a najlepiej brzmi świadome odcięcie tych więzów. Rozstanie z kimś, czy rozłam jakiejś relacji to nie jest koniec więzów tych energetycznych z tą osobą, dalej jesteśmy z nią połączeni. I tutaj dam Wam przykład. Gdy para się rozstaje, mogą już się nawet nie kochać, nie widywać. Ta pełna miłość, wspólna fala energetyczna często się wtedy zamienia w sztywne więzi, które będą istnieć, dopóki nie zostaną celowo zerwane. Więc jeżeli macie jakiegoś eksa swojego i cały czas te myśli Wam wracają do niego, to znaczy, że macie cały czas tą więź energetyczną ze sobą i musicie celowo chcieć się od niej odciąć. Odnosi się to również do rozpadających się przyjaźni lub jakichkolwiek innych relacji, no bo przecież to nie tylko w świecie miłosnym tworzymy więzi. Możecie mieć przyjaźń, która już niestety Was no, nie zadowala w jakimś stopniu. Coś się wydarzyło takiego, że już się nie możecie przyjaźnić z daną osobą. A to na przykład, nie wiem, poróżniła Was um, jakieś zdanie na jakiś temat, sytuacja życiowa, czy po prostu wygasła ta em- emocja, jaka była między Wami, no ale więzy energetyczne dalej pozostają. Musicie świadomie chcieć się od nich odciąć, nie myśleć o tych osobach. Jeśli więc nie zerwiesz tych więzi między sobą a inną osobą, nadal możesz być z tą osobą związana, związany energetycznie, co może właśnie prowadzić do różnego rodzaju braku równowagi na poziomie psychicznym i emocjonalnym oraz niemożności nawiązania nowego związku czy nowej przyjaźni. Możesz mieć też wrażenie, że dana osoba nadal przebywa w Twojej przestrzeni i po prostu nie jesteś w stanie otworzyć się na nowego partnera czy nową partnerkę. Jeśli wykonujesz na przykład pracę związaną z opieką, jesteś lekarzem, terapeutą, opiekunem, to musisz mieć na uwadze, iż stawianie granic w Twojej pracy jest dla Ciebie formą energetycznego B H P, bo w przeciwnym razie będziesz tworzyć więzi energetyczne ze swoimi pacjentami.
Zwróć na to szczególną uwagę, jeśli masz skłonność do poświęcania się dla innych pacjentów, dla innych podopiecznych, albo jeśli masz skłonność do pracy w wymagającym otoczeniu, w którym pacjenci czy podopieczni czują się od Ciebie zależni. To może być na przykład dom dziecka, to może być jakiś ym, dom starców. I na koniec jeszcze powiem Wam parę zdań o składaniu obietnic, bo one tworzą ultramocne więzy energetyczne. Gdy składamy obietnice innym, zwłaszcza jeśli robimy to z poczucia winy lub z powodu zastraszenia, musimy zachować czujność. W takim przypadku złożona przez nas obietnica, ona tworzy tak silne więzy energetyczne między tobą a tą drugą osobą, a nasza ta, taka siła życiowa zostaje przekazywana tej osobie. I należy więc zachować ostrożność przy składaniu jakichkolwiek obietnic. Szczególnie jeśli przez to stajemy się czyimś wybawcą czy opiekunem. I tutaj podam Wam kolejny przykład. Gdy składamy bardzo wiążącą obietnicę naszemu na przykład przyjacielowi albo ukochanej osobie, mówiąc, że zawsze będziemy się tobą opiekować, to wcielamy się w rolę czegoś wybawiciela. A czy na pewno chcemy nim być? No bo posłuchajcie, czasami jest tak, że całym sobą czujesz, że chcesz nim być, że po prostu czujesz, że to jest twoja rola, to wtedy okej. Natomiast czasami mówimy takie rzeczy, jeśli chcemy mieć już z głowy daną sytuację zaistniałą, albo po prostu chcemy kogoś podnieść na duchu i nie, nie do końca wierzymy w to, co mówimy, a jednak siła tego y, splątania energetycznego, no ona się dzieje po wypowiedzeniu tych słów, po przekazaniu tej intencji. Nawet jeśli do końca nie jesteśmy przekonani, to ta intencja, ona po prostu tworzy te energetyczne więzy. I tego rodzaju stwierdzenia, by podnieść kogoś na duchu lub mieć jakąś sytuację z głowy, no to niestety, ale będą miały potworne konsekwencje w naszym polu energetycznym, więc dobrze mieć świadomość tych skutków, jakie mogą się zadziać. Słuchajcie, to by było na tyle w pierwszej części. W następnej przyjrzymy się wirusom. Myślałam, że wyjdzie dłuższy ten odcinek, bo napisałam skrypt dość taki długi, ale tu okazuje się, że dość krótki wyszedł ten odcinek. Nie mam przygotowanej części o wirusach, więc zakończymy na tym. I część o wirusach aury będzie w następnym odcinku, również w oparciu o wiedzę zawartą w książce Jak rozwinąć i wzmocnić swoją energię. Jeśli zainteresował Was ten temat, to zapraszam do sięgnięcia po tę książkę, bo jest ona naprawdę bardzo przyjemnie napisana. I w tym miejscu oczywiście bardzo dziękuję moim patronom, którzy są ze mną, którzy mnie wspierają. Pamiętajcie o grupie na Facebooku, jeśli chcecie do niej się dostać, to napiszcie do mnie maila.
Jeśli chce ktoś dołączyć do bycia patronem, to możecie mnie właśnie wesprzeć poprzez YouTube'a. Dziękuję również osobom, które nie mają możliwości wsparcia finansowego, ale mnie dzielnie wspieracie przy każdym filmie, dając lajki, jakiś napiszecie komentarz, czy po prostu zerkniecie, czy przypadkiem macie mnie zasubskrybowaną, bo jak się okaże, że nie macie mnie zasubskrybowanej, to gorąco, gorąco zachęcam. Bardzo po prostu będzie mi miło, bo to jest bardzo duże wsparcie dla mnie, bardzo duży okaz takiego podziękowania i e, wyrazu uznania z Waszej strony w moim kierunku, więc bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje treści. Trzymajcie się cieplutko, cześć!